Derby rządzą się swoimi prawami. Tę zasadę musieli w piątkowy wieczór przyswoić sobie ci kibice J K H G K S Jastrzębie, którzy liczyli na łatwe zwycięstwo nad Beniaminkiem z Katowic. Tymczasem już pierwsze minuty premierowej odsłony meczu przekonywały publiczność Jastora, że łatwo nie będzie. Kamil Kosowski parokrotnie ratował swój zespół przed utratą gola, a jego koledzy z drużyny nie potrafili wykorzystać ponad dwuminutowej gry w podwójnej przewadze. Ale od czego J K H G K S ma króla Ryszarda? W szesnastej minucie czeski as gospodarzy popisał się solową akcją, po której krążek po raz pierwszy znalazł się w bramce Kalemby. W końcówce pierwszej tercji goście mieli szansę na wyrównanie, ale żaden z rywali nie zdołał wepchnąć do siatki Kosowskiego gumy pędzącej wzdłuż linii bramkowej. Niestety co się odwlecze, to nie uciecze. W dwudziestej trzeciej minucie obrońcy J K H G K S nie upilnowali Justina Chwedoruka, który doprowadził do wyrównania.
sześćdziesiątym dziewiątym Mateusz Bryk ukarany został karą dwóch minut za zahaczanie.
Gol dla gości zmobilizował naszych hokeistów. Nie minęło półtora minuty i Jastrzębianie ponownie objęli prowadzenie. W dwudziestej czwartej minucie mocne uderzenie Mateusza Rąbkowskiego przytomnie dobił Maciej Urbanowicz. Gospodarze poszli za ciosem. W ciągu kilkudziesięciu sekund w wyniku kar z tafli musieli zjechać dwaj zawodnicy Katowic. Jastrzębianie tym razem wykorzystali przewagę. W dwudziestej szóstej minucie pięknym strzałem pod poprzeczkę popisał się Mateusz Danieluk. Chwilę później katowiczanie zdobyli gola, ale guma znalazła się w siatce po gwizdku sędziego. Po dwóch tercjach J K H G K S prowadził pewnie trzy do jednego. I właśnie ta pewność zgubiła gospodarzy na początku trzeciej części gry. W trzydziestej dziewiątej sekundzie kontaktowego gola strzelił Jamie Milan.
Drużyna z Jastrzębia gra w pełnym zestawieniu.
Na szczęście Jastrzębianie szybko opanowali sytuację i w efekcie w czterdziestej siódmej minucie po ładnej akcji czwartego gola zdobył Maciej Urbanowicz.
Maciej Urbanowicz indywidualnie. Urbanowicz!
Jednak gospodarzy ponownie zawiodła koncentracja. dwadzieścia pięć sekund później przy biernej postawie naszej defensywy oraz bramkarza dystans między rywalami ładnym strzałem z dystansu zmniejszył były zawodnik J K H G K S Filip Drzewiecki. Katowiczanie rzucili się do ataku, a Kosa uwijał się jak w ukropie. W samej końcówce meczu trener Jacek Płachta zdjął z tafli Kalembę. Na kilka sekund przed końcem Jastrzębianie wyprowadzili kontrę, w efekcie której sfaulowany został Urbanowicz. Sędziowie podyktowali rzut karny dla J K H G K S. Niestety popularny Urban tym razem przegrał pojedynek z Kalembą.
Maciej Urbanowicz kontra Zain Kalemba. Urbanowicz! I nie ma bramki.
osiem sekund później wybrzmiała ostatnia syrena. Trzy punkty pozostały w Jastrzębiu, ale łatwo na pewno nie było.
Nie, ja chciałbym podziękować chłopakom, bo walczyli naprawdę do, do, do ostatniej minuty i, i stawili dzisiaj serce na lodzie. No, popełniliśmy dwa, dwa błędy, które Jastrzębie natychmiast wykorzystało. Jest to drużyna, która, która umie wykorzystać błąd, ma tam doświadczonych zawodników. No, tak jak mówię, dwa błędy, dwie bramki, z tego dwie bramki w przewadze. Jest potem ciężko już odrobić te straty. <clears throat> Ale jak tak jak powiedziałem, no, że nie mogę nic chłopakom zarzucić. No, błędy się zdarzają i, i walczyli do końca i za to im chcę podziękować. Dziękuję.
No, Katowice postanowiły, postawiły nam dzisiaj wysoko poprzeczkę. Walka odbyła się na całym lodzie, na każdym metrze kwadratowym. Również należą się podziękowania tutaj dla chłopaków za walkę. Myślę, że nieźle graliśmy dzisiaj w osłabieniu. Jak kiedy graliśmy w osłabieniu, nieźle graliśmy. Także to mogło mógł być też klucz do dzisiaj do zwycięstwa. Bardzo dobrze dzisiaj zagrał Urbanowicz. No, tak samo jak reszta drużyny. Cieszy zwycięstwo na pewno, dlatego że to zwycięstwo jedną bramką, nie jak czasami się zdarzało, zdarzało wygrywaliśmy siedmioma, sześcioma bramkami. To jest zwycięstwo jedną bramką po, po bardzo cięż, ciężkiej walce i na pewno to bardzo cieszy.